Padła Ci ładowarka do Twojego onboarda? Zgubiłeś ją. Kupiłeś deskę bez ładowarki. Nie masz czasu, by czekać na zamówienie z Chin lub boisz się cła. Po prostu potrzebujesz drugiego egzemplarza na już. W tym filmie pokażę Ci, jak zrobić ładowarkę z komponentów dostępnych od ręki w dużo tańszej cenie. Zapraszam.
Welcome to Tech Concept.
W teorii nie jest tak źle, jak mogłoby nam się wydawać. Ownboard deklaruje, że czas wysyłki z ich magazynu na terenie Europy to od dziesięciu do piętnastu dni, a cena oryginalnej ładowarki czterdzieści jeden i pół wolta dwa ampery wynosi dwadzieścia jeden dolarów i dziewięćdziesiąt dziewięć centów, czyli według aktualnego kursu około osiemdziesiąt siedem złotych, a paczka raczej nie zostanie oclona, więc nie jest najgorzej. Em, ale jeśli, mm, bardzo zależałoby nam na czasie lub chcemy zaoszczędzić każdy grosz, możemy skompletować ładowarkę na Allegro, czyli tak naprawdę kupić odpowiedni zasilacz i kabel kompatybilny z gniazdem w desce. Zacznijmy od kabla. Jego zakup, e, nie stanowi większego problemu, ponieważ Ownboard korzysta z ustandaryzowanego gniazda wykorzystywanego przez firmę H P. Mm, Wtyczkę dwa milimetry na trzy milimetry bez problemu znajdziemy na polskich, e, portalach aukcyjnych i nie zapłacimy za nią więcej niż dwadzieścia złotych. E, warto pamiętać, aby przewód nie był mniejszy niż dwadzieścia dwa A W G, e, ponieważ najcieńszy kabel w desce posiada właśnie taką wartość. E, kolejną, e, rzeczą jest zasilacz. Tutaj nie będzie większego problemu, ponieważ Ownboard korzysta z napięcia czterdzieści jeden i pół wolta. E, jeśli chodzi o ładowanie, jego bateria to czterdzieści dwa wolty. E, no i z kolei wszelkiego rodzaju, e, pojazdy elektryczne, jak hoverboardy, jeździki czy nawet niektóre rowery elektryczne ładowane są czterdziestoma dwoma woltami. Mm, więc zasilacz czterdzieści dwa wolty, dwa ampery, e, będzie odpowiedni. Kupimy go do pięćdziesięciu złotych. E, do kompletu przydadzą się, em, takie rzeczy jak cyna czy, e, rurki termokurczliwe. Przejdźmy do montażu. E, w zasadzie musimy podłączyć ze sobą cztery przewody, co jest bardzo proste. Jeśli przestrzegamy kilku zasad, nie da się tego zrobić, e, źle. E, polaryzacja na wtyczce ładowarki jest ustandaryzowana. Zawsze zewnętrzna część to minus, a wewnętrzna to plus. E, więc w łatwy sposób możemy sprawdzić polaryzację przewodów na przykład miernikiem. E, I tak, e, ustawmy sobie go w tryb mierzenia oporu. Sondę dodatnią wetknijmy w środek, e, naszej wtyczki oraz sprawdźmy oba przewody. Mm. No i tak, to jest mój plus, więc ja sobie go tutaj zagnę.
I tak, e, mamy już ustaloną polaryzację przewodu. E, nie radziłbym sugerować się wszelkiego rodzaju oznaczeniami na kablach, ponieważ nie jest to jeden standard. Zdarzyło mi się, że na przykład oznaczenie takie z przerywaną kreską na przewodzie było zarówno plusem, jak i minusem, więc lepiej zmierzyć wszystko multimetrem. I zresztą podobnie, jeśli chodzi o przewód od strony zasilacza, nie sugerujemy się kolorami, sprawdźmy wszystko multimetrem. I tak, jak widać, mamy dwa przewody, jeden czerwony, jeden czarny. No możemy się domyślić, że tutaj czerwony będzie plusem, a czarny minusem. Jednak warto się upewnić. Przełączmy sobie multimetr na opcję badania napięcia. Następnie podłączmy zasilacz do sieci. Jak widzimy, zasygnalizował zieloną diodą, że jest uruchomiony. Postarajmy się nie zewrzeć przewodów. No i wykonajmy prosty pomiar. Jak widzimy, czterdzieści dwa wolty i dwie dziesiąte, bez minusa na samym początku, więc tutaj polaryzacja jest zachowana. W przeciwnym wypadku, jeśli ona byłaby odwrócona, to pokaże nam się taki minusik. No i wtedy wiemy, że coś jest nie tak. Ok, jeśli mamy już ustaloną polaryzację po obu stronach przewodów, przejdźmy do ich zlutowania. Ładowarka gotowa. Jak widać, przygotowanie całości nie jest pracochłonne. Możemy teraz sprawdzić, czy działa. Ja na desce mam trzydzieści siedem procent, więc tak, podłączmy ją do zasilania, do sieci.
Ok, jak widzimy, mm, zaczęła palić się zielona dioda. No to oznacza, że ładowarka jest gotowa do pracy. Następnie podłączmy ją do samej deski. I jak widzimy, mm, kolor diody zmienił się na czerwony. Oznacza to w teorii, że ładowarka poprawnie ładuje deskę. Możemy sobie tutaj podejrzeć stan naładowania. On powinien lekko się zwiększyć. No aktualnie jest to czterdzieści procent. No to jest oczywiście wyświetlacz tylko poglądowy. Mm, ok, w praktyce na końcu filmu pokażę timelapse z całego procesu ładowania. No i w zasadzie to tyle na dzisiaj. Pamiętajcie, że wszystkie modyfikacje wykonujecie na własną odpowiedzialność, ponieważ uszkodzenia dokonane z waszej winy nie zostaną rozpatrzone pozytywnie podczas naprawy gwarancyjnej. Pozdrawiam.